Kuba, wiem, że nie macie w tej chwili w domu, że poszedłeś na egzamin.
O cholera.
Dlatego wybrałam taką porę, bo muszę ci powiedzieć coś ważnego. Może powinnam to zrobić w cztery oczy, ale bałam się, jakbyś to odebrał. Chciałam ci powiedzieć, że odchodzę od ciebie.
Dzięki Bogu.
Wiem, że to dla ciebie cios, no ale takie jest życie. Nie obwiniaj się, po prostu taka już jestem. Trochę zwariowana, ekscentryczna, nieprzewidywalna. Nie chcę, żebyś cierpiał, no ale nie myślałeś chyba, że będę z tobą na zawsze.
W życiu.
Poznałam kogoś. Ma na imię Jarek. Mam wrażenie, że jest moją drugą połówką.
Kurwa mać!
Nie chcę cię ranić, Kuba. Musisz być silny. Na pewno spotkasz w życiu jeszcze wiele kobiet, które zajmą moje miejsce.
Nie wspomniałaś jeszcze o moim ojcu.
Twój ojciec był wielkim dyrygentem, a ty nie potrafisz zadbać o swoje sprawy. Jak mówi Jarek, w życiu musisz być rekinem, jeśli nie chcesz, żeby dopadły cię inne rekiny.